Wystawa Próba całości to wyjątkowa okazja do przyjrzenia się twórczości artystek i artystów nagrodzonych nagrodą imienia Katarzyny Kobro w ciągu ostatnich 20 lat. Jednocześnie ta wystawa jest jednym z wielu wydarzeń inicjatywy pod hasłem Różne różnice różnych, inicjatywy, która honoruje i upowszechnia i pokazuje twórczość osób nagrodzonych nagrodą imienia Katarzyny Kobro. W ten sposób możemy zobaczyć, że ta nagroda, chociaż jej punktem centralnym i miejscem przyznawania jest Muzeum Sztuki, należy tak naprawdę do całego środowiska artystycznego.
Katarzyna Kobro, wyjątkowa artystka, przybyła do Polski z Rosji razem z mężem Władysławem Strzemińskim. Oni zabiegali o rodzaj takiej raczej sztuki czystej, tak bym to nazwał. On pokazywał tutaj taką formułę unistyczną, taki rodzaj obrazu wyciszonego, czyli takie neutralne obrazy, czego w Polsce w ogóle nigdy nie było. A ona rozczłonkowała rzeźbę czasem, co było wtedy w świecie po prostu wyjątkowo ciekawym gestem artystycznym.
Warszawa była takim elementem pierwszego zderzenia z tą sztuką zachodnią i w Warszawie nie za bardzo ich właśnie przyjęli, ale to jednak byli konkurenci i oni szukali innego miejsca i znaleźli w końcu Łódź jako to miejsce takie bardziej dla siebie wygodne. No i oni pomaleńku, pomaleńku jakby zaczęli wkoło siebie zbierać młodych takich ludzi i powstała taka frakcja łódzka, bardzo silna, która zaczęła po prostu pokazywać swoje prace w całej Polsce. No i naznaczyli tak jakby tą własną osobowością to, co byłoby bardzo wtedy ważne, czyli takie nowatorskie gesty. Krzemiński sobie tu dobrze radził i tak dalej, natomiast Katarzyna Kobro była niesłychanie osamotniona. Oni się rozwiedli, też chorowała, wyłączono ją jakby z takiego życia towarzyskiego. No i w końcu na początku 50 roku zmarła. Katarzyna Kobro miała córkę, która kiedy już po prostu była chora, upatrzyła sobie mnie jako takiego człowieka, który będzie dbał o dalszy los Katarzyny Kobro. No i ja później sobie myślałem, co tu zrobić takiego, żeby ta Katarzyna Kobro zaczęła żyć nie tylko przez swoje prace, ale też przez wszystko, przez postawę, przez to, że była taką niesłychanie dzielną też kobietą. No i wymyśliłem to, co teraz tutaj się dzieje, czyli po prostu nagrodę Katarzyny Kobro. I w tej nagrodzie właśnie jest takie postanowienie, że będziemy szukać ludzi, którzy byli nie tylko wybitnymi artystami, ale też aktywnymi ludźmi, jeżeli chodzi o krzewienie tego wszystkiego, co też nowe, co też takie właśnie skomplikowane intelektualnie, jako że to jest taka sztuka analityczna.
Zbiór jest na tyle ciekawy, jak się teraz muzeum właśnie postarało o taką wielką wystawę, to bardzo dokładnie widać, jakie znaczenie mają ci ludzie wybierani corocznie i jaki styl proponują. Kobro, Strzemiński, oni przywieźli taki duży bardzo zasób wiedzy i rozumienia nowej sztuki, który w Polsce nie istniał. Dlatego są wyjątkowymi postaciami i należy im się coś takiego jak wielkie wspomnienie jako prekursorom.